Ile to już minęło? Miesiąc. Tyle żyć odebranych. Choćby i przeze mnie. Tyle żyć straconych. Również z innych rąk. Życia naszych towarzyszy. Również zmienione. I stracone. A co ze mną? Miesiąc minął?
No ale przy karton gipsie masz ubytki na metrażu.
Nawet nie zauważyłem kiedy.
Już wolę wpłacić ten centymetr mieszkania, ale ile szybciej, pyk, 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 pyk.
Zaraz znowu wrócić do roboty. Def Energies, Imperium, R M.
To jest bajka. Ty lepiej od razu powiedz, że pokładzie robisz, a nie się tu płytami zasłaniasz.
Nie wiem, kto będzie następny. Nie ma znaczenia. Wiem za to co innego.
I kto to mówi?
Już przy Morningstar musieliśmy się namęczyć.
Majster, co wyschnięty gips siatką szlifuje.
A i tak kosztowało nas to towarzysza.
Ja to papiernicę zakładam i ściana jak szkło wychodzi.
Cole sam siebie wpędził w ten los. Był zaślepiony zemstą i nie widział nic obok.
Ej, cepka, zaszli się od razu.
Jeżeli mamy powstrzymać inne grupy, musimy uważać.
Że co? Że niby robię? A dobrze robisz? Nie no, tego nie powiedziałem. Ale równiutko.
No kurwa, nie wytrzymam.
No i a dosyć tego! Trzecia godzina o gipsowaniu ścian! Ostatni raz zwracam wam uwagę. Następnym razem p***ole. Jak ci się nie podoba, wracaj na studia.
No, może w końcu się uciszą. Tak w ogóle to czemu wybrałem bar jako miejsce do odwiedzenia w ostatnim dniu urlopu? Nawet się nie napiję, muzyka za głośna, a te debile tylko o gipsowaniu gadają. No kurwa czego? Tak.
Kapitanie Owen.
Kapitan Foxstar.
Teraz major. Dzięki inicjatywie sto czterdzieści trzy otrzymałem awans.
Gratuluję awansu. Jaka inicjatywa sto czterdzieści trzy?
November Charlie. Oficjalnie jesteście grupą zadaniową sto czterdzieści trzy.
Nawet nie wiedziałem, że mamy numer. Mniejsza. W czymś mogę pomóc. Jutro będę w Waszyngtonie.
Daruj sobie. Wysłałem po ciebie helikopter. Za jakieś dwie godziny będzie na miejscu. Wiesz, jak to potrafi być z lotami między U S A a Republiką Kalifornijską.
Owszem, nie mogę się przyzwyczaić do tej secesji. Ile to już minęło? Sześć lat. Dzień dobry. Będzie pan coś zamawiał? Chwilka. Nie, dziękuję. Za chwilę wychodzę. Rozumiem. Życzymy miłego dnia i zapraszamy ponownie. No dobra, na czym my stanęliśmy?
Nie ma co więcej omawiać przez telefon. Reszta drużyny też jest już w drodze. Jutro poznasz nowych członków oddziału. Przedstawię wam sytuację oraz omówimy cele.
A zatem widzimy się niedługo. No proszę, jednak szyb, moment. Członków. Powiększają nas czy co? Zapłacisz mi za to, co mi zrobiłeś, tylko czekaj.
I jak się wielebnemu spodobała inspekcja, może być znacznie lepiej. R M musi być gotowe na ewentualne ataki ze strony innych frakcji, zwłaszcza Federacji. Przy obecnym stanie nasze szanse na wygraną w przypadku ataku są w porządku, ale mogą być większe. Zmobilizować mi się do dalszych treningów. Rozumiemy, ale cieszymy się z wizyty sam wielebnych. To był zaszczyt. Chwała R M, chwała R M. Do kurwy nędzy Ron, przecież oni przy pierwszej lepszej walce pójdą na rzeźnię. Gówno nie żołnierze. Niedobrze to wygląda. Czemu nie możemy im powiedzieć o nowym porządku? Tylko wysyłamy ich na boje? Musimy zachować pozory trwających wojen klanów. Poza tym, jak najmniej osób ma wiedzieć o nowym porządku. Zresztą, tak długo póki mamy władzę, mi ich nie szkoda. Nie uważasz jednak, że to nie w porządku? Takie są zasady natury. Przetrwanie najsilniejszych. No jak uważasz? Wstęp wzbroniony. Dalej nie o kurwa a a. Co tam się dzieje? Ktoś z Morning Star. Frank. Co ty tutaj robisz? Twoja grupa już nie istnieje. Twojej bojaźliwej dupy nikt już nie ochroni. Jak to co? Przybyłem zniszczyć nowy porządek. Wszystkie organizacje upadną, jedna po drugiej, aż osiągnę swój cel, władzę. Jaki znów nowy porządek? Zresztą, jeżeli myślisz, że sam dasz radę z nami wygrać, to grubo się mylisz. Wypierdalaj stąd, zanim cię nie rozjebiemy. Czyli robimy to tak jak lubię, siłą, napierdalać. Wielebni, tam jest ich więcej. Że co? Ale jak to?
Nie dajemy rady, to nasi są tacy słabi czy on tak mocny, nie wiem, ale ja bym stąd spieprzał, nic tu po nas, a więc spierdalando. Wielebni, nie dajemy rady, co teraz? Wielebni? Oni. Oni uciekli. O nie, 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 tak łatwo mi nie uciekniecie, wracać mi tu tchórzy pieprzone. Błagam, oszczędź mnie, czas umierać, wkrótce spotkasz się w piekle ze swoimi zdradliwymi dowódcami.